Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zapraszam do zagrania w grę Adventure Island trzy, Wyspa czwarta. Żeby się nie męczyć, wezmę smoczka i szybko przelecę całą tą planetę. Mam nadzieję, że wystarczy mi jedzenia. W tym jaju jest młotek, bo nie wziąłem go na początku, jak widać nie myliłem się. Jeszcze trochę bym podleciał do przodu, a straciłbym osłonkę. Cały czas muszę zbierać jedzenie, bo może mi zabraknąć. I muszę uważać też na ostatnią chmurkę, bo ona leci naprawdę wysoko. O, udało mi się ją zabić. Tutaj pójdę tylko z młotkiem, bo na początku misji by go nie było. Tego jajka nie wolno nam otwierać, ponieważ jest tam schowany stwór, który zabiera nam kreski z żywnością. Uważajmy na lisa, bo zaraz będzie bieg. W którymś teraz ptaku, co będzie leciał, będzie ukryty niebieski smoczek i właśnie go zdobyłem. Za chwilę też będzie biegł na nas lis, więc trzeba uważać, bo jeszcze żaba do tego doszła. Kolejny lis zaraz będzie bieg i kolejny. Kolejna żaba, ognisko. O, i jajko przypadkowo znalazłem. No to surfujemy po diamencik. Jak do tej pory na razie wszystkie owoce zebrane, oby tak dalej. No i udało zdobyć się diament, a do tego życie za owoce. Kolejne życie za punkty. Tak to mogę grać, jak co chwilę kolejne życie dostaję. Tu sobie wezmę kręciołka, żeby nie zapadać się w piasku. A zresztą, żeby skały rozwalać, bo pewnie w którejś z nich będzie ukryte życie. O, udało mi się przypadkiem znaleźć ukryte jajko. Zbiorę owoce i pójdę skrótem.
Wezmę sobie tylko toporek i idę dalej. W tej planecie trzeba uważać na żaby, bo znienacka lubi nam skoczyć na głowę. A już myślałem, że w tej skałce będzie ukryte życie. Ale było ukryte w tej, też dobrze. Uwaga na lisa i za chwilę też kolejny będzie bieg. Trzeba ich szybko zabić. Tu też wezmę sobie tylko młotek i jadę dalej z koksem. Te chmurki są najgorsze, bo trzeba iść czym prędzej do przodu, bo trafi nas tym piorunem. Nie wiem, czy w tym ptaku czasami nie jest ukryte jajko z jakimś smokiem. To miejsce jest też dobre na ukrycie jajka, ale jak widać nie ma go tu. Tu trzeba uważać na tą żabę, żeby nie skoczyła jednocześnie z nami i nas nie zabiła, bo to aż wstyd ginąć pod koniec poziomu. No i ostatnia misja na tej planecie. Ten boss jest stosunkowo prosty, wymaga od nas tylko zręczności, aby w odpowiednim momencie uciekać naszym bohaterem w dół albo w górę.
Zazwyczaj tak jest, że jeśli misja kończy się walką z bossem, starają się dawać jak najmniej jedzenia, żeby gracz musiał się śpieszyć, żeby nie zginąć z powodu głodu. Jest to dość spore utrudnienie dla tej części graczy, którzy lubią sobie powoli przechodzić każdą misję. Można też obrać taki sposób, że idę bez żadnego smoczka, bo sam bohater o wiele mniej je. Tak jak wcześniej wspomniałem, ten boss wymaga od nas zręczności, bo musimy uciekać albo w górę, w dół przed nim, a do tego puszcza jakieś takie jeszcze kraby czy muszelki, które atakują nas od dołu, więc musimy cały czas uważać, gdzie stoimy i gdzie płyniemy. Dzięki smoczkowi mamy lepszą koordynację, bo sam bohater wolniej pływa w wodzie. Ten boss nie jest też taki trudny, bo już jest czerwony, zaraz powinien umrzeć.